Marek Aureliusz stwierdził, że żadne miejsce, do którego możesz się udać, nie jest spokojniejsze i pozbawione zakłóceń niż twoja własna dusza, gdzie szukasz przewodnictwa, a następnie wracasz, by stawić czoła temu, co cię czeka. Marek Aureliusz, cesarz rzymski, który panował od sto sześćdziesiątego pierwszego do sto osiemdziesiątego rok N E, uważany jest za ostatniego z pięciu dobrych cesarzy swojej epoki. Pozostawił potomnym cykl pism autobiograficznych zatytułowanych Medytacje, w których nieustannie opowiadał się za poszukiwaniem spokoju w życiu. Medytacje często podkreślały znaczenie wczesnego wstawania i cieszenia się dniem, a także podkreślały potrzebę poświęcenia chwili na znalezienie wewnętrznego spokoju. Dzięki jego zapisom mamy rozsądne pojęcie o tym, jak wyglądałaby jego wieczorna rutyna. W tym filmie omówimy siedem różnych aspektów i pokażemy, w jaki sposób możemy włączyć lub dostosować tę rutynę do naszego współczesnego życia. Jeśli jest to twój pierwszy raz na moim kanale, upewnij się, że już go subskrybujesz, abym mógł dalej tworzyć więcej treści. Zatem w przyszłości zaczniemy od wyeliminowania głównie bodźców zewnętrznych. Marco Aurelio poucza nas, że w naszej mocy jest wycofanie się, kiedy tylko zechcemy. Wiadomo, że Marco Aurelio wykorzystywał noce, aby się rozłączyć. Chociaż wyróżnia się swoją filozofią, zgodnie z którą każdy dzień przeżywamy tak, jakby miał być naszym ostatnim, zalecał także poświęcenie czasu na znalezienie schronienia we własnym umyśle, aby się o, aby w ten sposób uwolnić się od stresu i negatywnych uczuć. Odłączanie się od bodźców zewnętrznych i znajdowanie wartości w introspekcji to niezbędne praktyki. Bodźce zewnętrzne odnoszą się do zmian zewnętrznych w stosunku do ciała lub wiedzy przekazywanej poprzez zmysły. We współczesnym społeczeństwie jesteśmy stale narażeni na bodźce zewnętrzne, szczególnie podczas interakcji z innymi ludźmi i technologią. Spełniając zbyteczne wymagania, przeciążamy się, a nasze dni wypełnione są zadaniami, spotkaniami, spotkaniami i terminami, co skutkuje utratą wolności i wewnętrznego spokoju. Nawet gdy staramy się zachować równowagę między pracą a życiem osobistym, nieuniknione jest, że wracamy do domu wyczerpani, przytłoczeni i zestresowani. Nasza wieczorna rutyna często polega na aktualizowaniu mediów społecznościowych, oglądaniu telewizji lub próbie odpowiadania na e-maile w ostatniej chwili. Musimy zredukować te bodźce i oczyścić umysł. Dlatego też twoją wieczorną rutyną powinien być czas, który możesz poświęcić sobie, co prawdopodobnie będzie wymagało wyeliminowania wielu nocnych czynności, które wykonujesz. Przyzwyczajenie się i zastąpienie takich czynności innymi może naprawdę pomóc ci odłączyć się i skupić na sobie. Oznacza to wyłączenie urządzeń technologicznych co najmniej pół godziny przed pójściem spać i znalezienie spokoju ducha poprzez krótką medytację z przewodnikiem, eksplorację ciała lub ćwiczenia oddechowe. Medytacje uważności pomagają uspokoić nadaktywny umysł i połączyć się z ciałem fizycznym.
Ten rodzaj medytacji może służyć jako wewnętrzne odosobnienie i mieć znaczący wpływ. Włączenie tego do swojej wieczornej rutyny może być niesamowite. Medytacja jest uznawana za środek zmniejszający stany lękowe, poprawiający nastrój i znacząco poprawiający jakość snu. Twoja rutyna przed snem powinna być wytchnieniem od zabieganego świata i schronieniem dla spokojnego siebie. To święty czas, schronienie przed wszelkim hałasem i zgiełkiem świata zewnętrznego. Chociaż udział w maratonach gier wideo, spotykanie się z przyjaciółmi lub przeglądanie mediów społecznościowych może wydawać się formą osobistego relaksu, w rzeczywistości te zajęcia nie sprzyjają prawdziwej introspekcji. Chociaż sen jest kluczowy, często nie wystarczy, aby w pełni zregenerować się po pracowitym dniu. Prawdziwie relaksująca wieczorna rutyna powinna obejmować coś, co pozwoli twojemu umysłowi całkowicie się odłączyć. Jest to okazja do ponownego połączenia się ze sobą, dostrojenia się do swoich wewnętrznych potrzeb i pragnień, odsunięcia się od zewnętrznych zakłóceń w celu pogłębienia samowiedzy i odnalezienia spokoju, który w tobie drzemie. Po drugie, ważne jest, aby ćwiczyć ćwiczenia fizyczne. Marco Aurelio przypomina nam, że godne ubolewania jest, gdy mężczyzna się starzeje, nie zastanawiając się nad pięknem i siłą, jakie może osiągnąć jego ciało. Choć żył prawie dwie tysiące lat temu, rozumiał, jak ważna jest aktywność fizyczna, wierząc, że zdrowy umysł nie może istnieć bez zdrowego ciała. Starożytni uznawali, że nawet proste ćwiczenia mogą nauczyć cnotliwych umiejętności życiowych, takich jak wytrwałość, samorozwój, dyscyplina, pokonywanie wyzwań i budowanie pewności siebie. Rozumieli, że ważniejsze jest ćwiczenie, aby nabyć te umiejętności, niż szukanie akceptacji zewnętrznej. Wbrew temu, w co wmawiają nam media, już starożytni wiedzieli, że dążenie do posiadania idealnego ciała tylko na pokaz rzadko prowadzi do prawdziwego szczęścia. Często unikamy ćwiczeń pod pretekstem zmęczenia, nadchodzących zobowiązań lub obaw o ból mięśni. Jednym z zajęć, o którym nawet nie mogę sobie wyobrazić, są ćwiczenia. Pomimo różnych powodów, dla których wielu z nas unika tej praktyki, ma ona niesamowite zalety dla zdrowia fizycznego i psychicznego i nie powinniśmy całkowicie zaniedbywać jej w naszym codziennym życiu. Każda forma aktywności fizycznej, czy to uprawianie sportu, czy chodzenie na siłownię, jest korzystna, ponieważ uwalnia szereg substancji chemicznych w mózgu, zwanych endorfinami, które poprawiają dobre samopoczucie. Substancje te redukują poziom stresu i poprawiają nastrój podczas ćwiczeń. W nocy może nawet pomóc Ci szybciej zasnąć, pozostawiając uczucie ożywienia i przygotowania na następny dzień. Możesz także rozważyć krótki wieczorny spacer, aby oczyścić umysł przed odpoczynkiem. Wybierz się na powolny, głęboki spacer, oddychaj, aby zrelaksować ciało i przygotować umysł. Pomoże Ci to wejść w bardziej świadomy i zrelaksowany stan podczas chodzenia. Zwróć uwagę na szczegóły wokół siebie, takie jak odgłosy nocy, światło gwiazd i księżyca, bryza w powietrzu i otaczające cię zapachy.
Pozwól sobie być obecnym w tej chwili, ponieważ może to być satysfakcjonujące doświadczenie. Jeśli spacerujesz w naturalnym otoczeniu, takim jak park lub obszar zalesiony, poświęć chwilę, aby docenić piękno otaczającej cię przyrody, zwracając uwagę na szczegóły liści, odgłosy owadów i poczucie połączenia z otoczeniem. Naturalny świat. Docenianie piękna natury pomoże oczyścić umysł z pracowitego dnia i przygotować cię na spokojny sen. Po trzecie, przeanalizuj swój dzień. Według Marco Aurelio nic nie ma takiej mocy poszerzania umysłu, jak umiejętność systematycznego i zgodnego z prawdą badania wszystkiego, co dzieje się podczas obserwacji w życiu. Starożytni wierzyli, że dwie najlepsze pory na refleksję to noc, przygotowanie się na następny dzień, poranne zapisywanie swoich myśli w dzienniku i podsumowanie minionego dnia. Marek Aureliusz napisał swoje medytacje z zamiarem przeglądu własnego codziennego życia i myśli, aby osiągnąć osobistą jasność. Prowadził stały zapis swoich codziennych działań i wyborów. Starożytni podkreślali znaczenie bycia świadomym własnych działań i podkreślali potrzebę zarezerwowania czasu pod koniec każdego dnia na dokonanie przeglądu tego, co się wydarzyło, w celu zwiększenia ogólnej świadomości. Tego typu codzienna refleksja jest niezbędna do oceny siebie i swoich działań. To nie jest osąd, ale raczej pełna współczucia ocena, która poprowadzi cię do podejmowania lepszych decyzji w przyszłości. Możesz włączyć tego typu codzienną rutynę do swojej wieczornej rutyny, poświęcając chwilę przed pójściem spać, aby spojrzeć wstecz na miniony dzień, medytować nad różnymi wyborami i działaniami, które podjąłeś, rozpoznać, co zrobiłeś dobrze, jakich emocji doświadczyłeś, jakie części dnia sprawiło ci dyskomfort i jak możesz wyciągnąć wnioski z tego, co się wydarzyło. Po czwarte, kontempluj swoją wewnętrzną mądrość. Według słów Marka Aureliusza mistrzostwo w czytaniu i pisaniu wymaga jeszcze wspanialszego nauczyciela, a w życiu mędrca ceni się w określonej dziedzinie i ceni się za jego mądrość, osąd i doświadczenie. Dla wielu osób ten mędrzec jest wzorem do naśladowania. Podążając za starożytnymi, spędzimy czas na refleksji nad doświadczonymi doradcami i ich własnymi letnimi zajęciami w harmonii z mądrym Marco Aurelio, uważanym za swojego mentora jako Zenao, pioniera filozofii przodków, często pytając o szkoły, które założył jego mentor. Refleksja nad mądrymi powinna być przede wszystkim momentem w nocy, aby zastanowić się nad dniem lub tym, co mówisz, i zadać sobie pytanie, jak zachowałby się twój model. Twoim modelem może być ktoś znajomy lub po prostu koncepcja danej osoby. Idealnie byłoby, gdyby daną osoba otrzymała jasną definicję, aby sprawdzić, czy jej działania są zgodne z jej modelem. Kontemplacja wiedzy nie polega tylko na ponownym spoglądaniu w przeszłość, ale także na wykorzystywaniu zdobytych lekcji do inspirowania postępu w przyszłości. Zachęca to do podejmowania bardziej świadomych i zgodnych z Twoimi celami i wartościami decyzji, pomagając w wizualizacji pożądanych osób i zapewniając jasny harmonogram w ramach wieczornej rutyny, poświęcając kilka minut. Nazwa Twojego modelu i pytanie zostaną dostosowane zgodnie z sugestią.
Jak możesz ulepszyć swoją miłość, aby lepiej dostosować swoje życie do swojego modelu? Jakie cechy swojego modelu identyfikujesz na jego własnej stronie? Poświęć kilka minut na wieczorną rutynę, aby kontemplować sytuacje, których doświadczyłeś i docenić, w jaki sposób twój realistyczny model może podnieść twoją świadomość w relacjach z przyszłymi szkołami i pomóc ci stać się kochającą osobą. Pomyśl o osobie, którą głęboko podziwiasz i odpowiedz na te pytania, dokonaj uczciwej i obiektywnej samooceny swojego dnia, identyfikując momenty, w których zgadzasz się ze swoimi wartościami oraz obszary, w których mógłbyś spisać się lepiej. Ta samoocena nie polega na obwinianiu siebie, ale na dostrzeganiu możliwości osiągnięcia szczęścia i rozwoju. Przyjmij wyższą perspektywę, zgodnie ze słowami Marka Aureliusza. Rozważ całą substancję, która jest możliwa w mniejszym stopniu i cały czas udzielana krótko, a także dzieła przeznaczenia. Marco Aurelio radzi nam, abyśmy kontemplowali życie z kosmicznego punktu widzenia, patrząc z góry. Wyższy pogląd obejmuje poszerzoną perspektywę swojego życia, obserwację siebie i swojego dnia takim, jakim jesteś, wizualizację siebie z perspektywy trzeciej osoby, aby wyeliminować osobiste emocje i niepokoje. Wiadomo, że Marek Aureliusz nocami kontemplował życie z kosmicznego punktu widzenia, aby przekroczyć swoją ograniczoną osobistą perspektywę. W dzisiejszym świecie istnieje niezliczona ilość czynników rozpraszających. Za każdym razem, gdy wychodzimy z domu, jesteśmy zalewani reklamami, wiadomościami, opiniami i rozpraszaczami. Kiedy nie jesteśmy zajęci pracą lub rodziną, jesteśmy zajęci urządzeniami mobilnymi, radiem, telewizją czy komputerem, przez co trudno nam znaleźć czas na refleksję. Aplikacje, gry, filmy i programy telewizyjne w połączeniu z ciągłym skupianiem się na innych czynnościach pogarszają naszą zdolność radzenia sobie z lękami, stresem i obowiązkami. Aby w tym pomóc, można zastosować ćwiczenie polegające na przyjęciu perspektywy historycznej na wyższym poziomie, aby złagodzić lub złagodzić dwa problemy, odsuwając perspektywę od nas samych. Zacznij od zarezerwowania spokojnej chwili rano lub wieczorem na obserwację otoczenia, ciała, domu i współmieszkańców, przemyślenia swoich uczuć, relacji i rozważenia problemów, nadziei i środków. Poszerz swoją wizję, aby otworzyć swoje miasto, uznając wyjątkowość każdego życia wokół ciebie. Kontynuuj poszerzanie perspektywy, aby objęć twój kraj, a następnie rozszerz ją jeszcze bardziej, aby kontemplować wszystkich ludzi na ziemi, z różnymi doświadczeniami życiowymi pod względem krajów, klas społecznych, ras i kultur. Pomyśl o wyzwaniach stojących przed osobami mniej u. Kontynuuj poszerzanie perspektywy w odniesieniu do Układu Słonecznego, wszechświata i całej egzystencji. Teraz obserwujemy siebie z wyższej perspektywy, nie postrzegamy siebie jako izolowanych jednostek, ale jako część większej całości, wchodzącej w interakcję z otaczającym nas środowiskiem.
Szukanie siebie na zewnątrz pomaga nam zrozumieć innych. Nas i nasze obawy można obserwować bardziej obiektywnie, gdy odsuniemy się od obaw, niepokojów i wyzwań, przed którymi stoimy. Dzięki temu możemy je zobaczyć z większą wyrazistością, bez dominacji emocji, a także zwiększa się prawdopodobieństwo zrozumienia ich genezy i możliwych rozwiązań. Łatwiej jest widzieć rzeczy w kontekście, zwłaszcza gdy czujesz się przygnębiony z powodu jakiegoś urazu. Wypróbuj to ćwiczenie, ponieważ pokonywanie przeszkód emocjonalnych staje się łatwiejsze, gdy spojrzymy na sytuację z odpowiedniej perspektywy. Małe konflikty mogą zaniknąć w porównaniu z wyzwaniami stojącymi przed innymi lub z ogromem przestrzeni. Porównując nasze problemy z większymi wyzwaniami lub ogromem wszechświata, zmniejszamy skalę naszych obaw. Podejście to nie oznacza minimalizowania uczuć ani problemów, ale ma na celu uzyskanie bardziej zrównoważonej i zdrowej perspektywy. Przekonasz się, że wiele codziennych stresów jest łatwiejszych do opanowania, niż się wydaje, co pozwala ci stawić im czoła z pewnością siebie. Spokój i jasność. Punkt szósty. Spędzanie czasu z rodziną. Marco Aurelio przypomina nam, że ci, którzy żyją dłużej i ci, którzy wkrótce umierają, tracą to samo, a teraźniejszość to wszystko, co mogą po sobie pozostawić. Filozof cenił towarzystwo rodziny, mimo że był postacią ważną i zapracowaną. Wieczorem kładł swoje dzieci do łóżka, całował je i w milczeniu rozmyślał o wadze tej chwili. Zdawał sobie sprawę, że życie jest niepewne, dlatego poświęcał czas tym, których kochał. Starożytni używali kontemplacji śmierci, aby pamiętać o nietrwałości życia. Australijska pielęgniarka opiekująca się nieuleczalnie chorymi pacjentami podkreśliła, że najczęstszym powodem, dla którego umierają, jest chęć spędzenia więcej czasu z rodziną. W obliczu wymagań współczesnego życia wiele osób żałuje, że nie poświęciło więcej czasu swoim bliskim. Zainwestowanie razem trochę więcej czasu w ciągu tygodnia może mieć znaczenie i pozwolić uniknąć czynników rozpraszających, takich jak telewizja, gry wideo lub nadmierne zajęcia. Idąc za przykładem starożytnych, jeśli regularnie będziemy zastanawiać się nad naszą śmiertelnością, mając świadomość, że nadejdzie dzień, w którym my lub nasze dzieci nie obudzimy się, aby docenić życie, zaczniemy wprowadzać zmiany, aby spędzać więcej czasu z rodziną. Częste wyrażanie miłości naszym bliskim jest niezbędne. Czas rodzinny jest niezbędny do wzmacniania więzi, kultywowania wartości i zapewniania dzieciom pewności siebie. Punkt siódmy. Przygotuj się na poranki. Marco Aurelio zachęca, aby nie zwlekać ze swoimi działaniami. Zdecydowanie bronił znaczenia wczesnego wstawania każdego ranka, aby jak najlepiej wykorzystać każdą chwilę życia. Dla Aurelio sen powinien regenerować, a nie być okresem lenistwa. Dla filozofa kluczowe było ustalenie porannej rutyny, która miała na celu optymalizację rozpoczęcia każdego dnia. Integralna część tej porannej rutyny zaczynała się jeszcze przed świtem, kiedy poprzedniej nocy ktoś zorganizował się na następny dzień. Starsi mieli zwyczaj przygotowywać się do dnia, rezerwując czas rano na próby swojej podróży.
Robili to, zastanawiając się, co chcieli osiągnąć tego dnia, przewidując różne możliwe wyniki i zastanawiając się nad sobą. Tego typu refleksje wielu mędrców dokonywało o świcie i o zmierzchu. Na początek możesz zorganizować sobie dzień wcześniej, aby łatwiej było ci się obudzić. Może to obejmować wybór ubrań na następny dzień, uporządkowanie walizki do pracy lub ustalenie jasnej porannej rutyny, której należy przestrzegać, na przykład listy z góry ustalonych działań oraz unikanie przeciążania mózgu decyzjami z samego rana. Pamiętaj, że im więcej decyzji podejmiesz w ciągu dnia, tym mniej będą one skuteczne, więc oszczędzaj energię mentalną na kluczowe wybory. Dodatkowo kładź się spać o odpowiedniej porze, aby zapewnić sobie od sześciu do ośmiu godzin snu, co nie tylko korzystnie wpłynie na twoje zdrowie, ale także zapewni przyjemniejsze budzenie się. Ilość i jakość snu mają bezpośredni wpływ na ogólne samopoczucie podczas odpoczynku. Podczas snu organizm regeneruje się, naprawia tkanki i konsoliduje wspomnienia, dzięki czemu możesz cieszyć się głębszym i bardziej regenerującym snem. Odpowiedni odpoczynek wiąże się z większą jasnością umysłu i lepszą zdolnością koncentracji, co przyczynia się do większej produktywności i codziennej efektywności, a co za tym idzie, zmniejszenia stresu i niepokoju związanego z obowiązkami następnego dnia. Przygotowanie się do zajęć następnego dnia podczas wieczornej rutyny nie tylko ułatwi poranek, ale może także zmniejszyć niepokój związany z nadchodzącymi zadaniami. Organizując swoje obowiązki i priorytety poprzedniego wieczoru, poczujesz większą kontrolę i mniej przytłoczony tym, co cię czeka, co doprowadzi do spokojniejszego snu. Wreszcie, pójście spać o rozsądnej porze również wiąże się z bardziej efektywnym porankiem. Jeśli spodobał Ci się nasz film, polub go, zasubskrybuj i skomentuj, aby poinformować YouTube, że tego typu treści są przydatne i pozwolą nam kontynuować produkcję podobnych filmów w przyszłości.